Witam Was wszystkich w 2025 roku na moim kanale. Ten rok, mam nadzieję, będzie dla mnie bardzo intensywnym czasem. Czasem współpracy z wieloma świetnymi ludźmi, filmowcami i profesjonalistami w branży wideo. Czasem zdobywania wiedzy, doświadczenia, kontaktów i klientów i w konsekwencji pieniędzy. Mam też nadzieję, że w tym roku będzie mi dane nagrać wiele świetnych filmów, z których nie tylko moi klienci, ale przede wszystkim ja będę zadowolony. Mam nadzieję i zrobię wszystko, żeby ten rok właśnie taki był. Bardzo bym chciał, żebyście mi w tym wszystkim towarzyszyli, dlatego oficjalnie i na stałe wracam na YouTube'a i zapowiadam przynajmniej jeden odcinek w tygodniu. Będziecie mogli tutaj przede wszystkim zobaczyć, jak pracuję jako filmowiec, więc na pewno pojawi się tu dużo materiałów backstage'owych i zakulisowych. Chciałbym również na tym kanale przekazywać Wam swoją wiedzę i doświadczenie, a także dzięki Wam i razem z Wami tą wiedzę i doświadczenie nabywać. W związku z tym wszystkim na kanale pojawi się wiele, mam nadzieję, świetnych treści, pojawią się poradniki dotyczące filmowania i fotografii, wspomniane już wcześniej materiały zakulisowe i backstage'owe, recenzje zakupionego przeze mnie sprzętu, różnego rodzaju edity, birole i inne krótkie, ale za to bardzo dobrze zmontowane i nagrane treści. Chociażby takie jak ten materiał, tylko że o 100 razy lepsze. Także już teraz, drogi widzu, zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, bo jak sam widzisz, będzie się tutaj naprawdę bardzo wiele działo, także myślę, że warto kliknąć ten przepiękny czerwony przycisk, żeby żaden materiał Cię nie ominął. Jeszcze na koniec chciałbym Was zaprosić na mojego Facebooka, na którym to na razie udostępniam gotowe materiały nagrane w ramach jakichś tam zleceń, ale będą tam też inne ciekawe treści, a także na Instagrama, na którym to pojawiają się relacje z tego, co aktualnie tworzę, działam, nagrywam. Pewnie będzie tam również masa dobrze nagranych i zmontowanych rolek. Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że będziecie ze mną przez cały ten rok i jeszcze dłużej. Trzymajcie się i pa pa. Chciałbym się po prostu uczyć, to bo uczę się całe życie.
Ja się cały czas czegoś uczę. Bez przerwy.
Jest kur... wysoko. Jest kur... wysoko.
Jest wysoko, nie? No jest wysoko.
Podchodzę do niego z kamerą, staję przed nim i mam takie: hej maleńki, co tam? Co tam słychać u ciebie? Bieram okulary, idę, idę, idę.